Witam Was serdecznie. Chciałem Was dzisiaj przedstawić mojemu przyjacielowi 100 worek treningowy. Właśnie zakończyłem uderzać, kopać w niego dzisiaj. Robiłem to przez 30 minut ciągle. Po to, żeby mieć formę aerobów, no i po to, żeby w odpowiedni sposób przygotować się na trening. Dzisiaj kolejny trening Kyokushin Budokai. Jestem tam instruktorem, ale to oznacza, że mam przerwę? Nie, to znaczy, że cały czas powinienem trenować, cały czas powinienem coś robić, cały czas powinienem ćwiczyć, żeby być w dobrej kondycji, tak samo jak moi ćwiczący. Tak jak mówiłem, to jest mój przyjaciel, uwielbia być bity, uwielbia być kopany. Półgodzinny trening jest niesamowity, ponieważ zawsze po takim treningu czuję się wyczerpany. Wylałem mnóstwo wody w pocie, za chwilkę to będę musiał uzupełnić. Ale tak powinno być, bo dzięki temu brzuch jest płaski, a ja czuję się świetnie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.